Ale usłyszałem o takim super rzeczy. Też się na tym nie znam, więc trochę to spłycę, na pewno ktoś zna się na tym lepiej. Jest jakiś szaman w Meksyku, z którym idzie się na pustynię i szuka się jakiejś rośliny. I ta roślina właśnie też jest trochę halucynogenna, natomiast możesz ją wziąć dopiero jak ty ją znajdziesz. Więc idziesz z nim na tą wyprawę, szukając tej jednej twojej rośliny i dopiero później się z tej rośliny, którą wy znajdziecie, coś przygotowuje.
Hmm.
I to też jest ciekawe takie doznanie, że to już nie idziecie na gotowca, tylko musicie przejść tą drogę do tego wszystkiego, żeby to sobie zrobić. Totalnie bym to zrobił, no problem. Jakby ja jestem z tych, którzy chętnie tego spróbują, no ale musi być w tym właśnie... Nie jestem też taki spirytualny, nie wierzę w jakieś znaki zodiaku i tak dalej, ale nie mam problemu z tym, żeby tego doświadczyć i spróbować. Jakby dla mnie czerpanie ze świata jest tym, co, co chcę robić, więc jeżeli ktoś w to wierzy i jest jakiś taki zwyczaj, szczególnie który jest totalnie antyczny, właśnie jak ayahuasca, że to nie jest tu i teraz, tylko jest tam od, od kilku wieków, to super, czemu nie?